Cześć, nazywam się Daniel Adamiak i dzisiaj powiemy krótko na temat tego, skąd czerpać inspiracje na słowa kluczowe, na frazy kluczowe, na które chcemy się pozycjonować w wyszukiwarce Google, czy w ogóle po prostu tematy, na które należy pisać artykuły, na przykład na blogu. W ogóle tak naprawdę po co mielibyśmy ich szukać? Chodzi o to, że na przykład chcesz pozycjonować, masz załóżmy sklep internetowy z butami, ale do końca nie wiesz, masz ograniczoną ilość pomysłów. Chciałbyś sprawdzić, w jaki sposób jeszcze inaczej można szukać Twoich produktów. Znasz część zapytania, na przykład znasz, powiedzmy, wiesz, że masz buty, tak? Masz buty albo nawet buty sportowe i chcesz zobaczyć, jak ludzie jeszcze urozmaicają te zapytania związane na przykład z butami sportowymi. Posłużymy się narzędziem Keyword Tool pod adresem keyword tool kropka i o. Tak naprawdę mm, posługujemy się w tym momencie narzędziem Google, ponieważ yy, Keyword Tool czerpie właśnie frazy z podpowiedzi Google'a. I już mówię dokładnie, jak to działa. Na przykład, tak mówiliśmy, dajmy sobie ten przykład, sklep z butami. Wpiszmy buty sportowe, tak jak mówiliśmy. Klikamy Enter i już po chwili to narzędzie, narzędzie jest bezpłatne w stu procentach, daje nam wynik, jak jeszcze można wpisywać. Na przykład buty sportowe damskie, buty sportowe na koturnie i tak dalej. Proszę zobaczyć, tego jest całe mnóstwo. Dało, nasz, am, dało nam aż trzysta osiemdziesiąt cztery unikalne frazy. I może coś więcej, skąd te frazy pochodzą. Czy to są jakieś przypadkowe słowa, przypadkowe zlepki słów, jakieś miksy. Już mówię, jak to wygląda. Wejdźmy sobie w wyszukiwarkę Google i wpiszmy na przykład te buty sportowe. I już mamy jakąś podpowiedź. Buty sportowe damskie, Nike, męskie, Adidas. Wpiszmy na przykład jeszcze literkę A i daje nam wszystkie podpowiedzi na literkę A, Adidas, Allegro i tak dalej. B i daje nam wszystkie podpowiedzi na literkę B. Skąd te podpowiedzi podchodzą? Te pocho-, to są wyniki podpowiedzi na podstawie tego, co było wcześniej szukane przez, wpisywane przez użytkowników właśnie do wyszukiwarki Google i na podstawie tego, co znajduje się na stronach internetowych. Także to nie jest w żaden sposób mechanicznie wygenerowany zlepek słów. To są frazy, to są kombinacje, które w sp-, w sposób taki, jaki szukają nasi potencjalni klienci, więc to może być naprawdę ciekawe źródło inspiracji na słowa kluczowe i mogą tutaj nam przyjść jakieś pomysły, o których wcześniej nie zdali, nie zdawaliśmy sobie sprawy. Na przykład zobaczmy, co tutaj mieliśmy jeszcze. Buty sportowe do ćwiczeń, buty sportowe z ćwiekami i tak dalej.
Teraz tak, mówimy tutaj o tych słowach kluczowych, jak je przenieść, jak teraz, no bo po kolei nie będziemy kopiować. Jest prosty przycisk Copy All, klikamy sobie, bierzemy arkusz, kontrol V i mamy wszystko ładnie do arkusza przekopiowane. I teraz oczywiście nie ma tutaj informacji o liczbie wyszukań, bo nie na tym się skupiamy. Nad, w tym nagraniu chciałem powiedzieć tylko i wyłącznie o tym, w jaki sposób można znajdować takie słowa kluczowe. No i mam nadzieję, że udało mi się tutaj to przedstawić. To narzędzie również może pokazywać od razu wyszukiwalność, natomiast wtedy należy wykupić tutaj Keyword Tool Pro wersję, wersję płatną. Natomiast do samego wyszukiwania fraz kluczowych wystarczy nam ta bezpłatna wersja, a żeby już sprawdzić, jak często jest wyszukiwana dana fraza, czy nam się to opłaca pozycjonować, czy nie, do tego już wystarczy y, posłużyć się narzędziem Google AdWords Planner. Myślę, że nie będę tutaj tłumaczył, jak obsługiwać to narzędzie, ale jeśli ktoś nie wie, jeśli ktoś w ogóle nie słyszał o tym narzędziu, wpiszcie w komentarzu. Chętnie również, jeśli będą os- chętne osoby, nagram takie, takie wideo, jak z tego korzystać. No i co jeszcze? Zapraszam do zapisania się do naszego newslettera, jeśli chcesz być informowany o kolejnych takich merytorycznych filmach, bo będziemy nagrywać nie tylko o słowach kluczowych, tylko przeróżne narzędzia, które pomagają w wyszukiwaniu słów kluczowych, analizie słów kluczowych, w ogóle w samym pozycjonowaniu. Także zapisz, zapraszam do zapisania się na newsletter. Dzięki wielkie, cześć.